Dzisiaj Tofik przyjechał ze mną na pasiekę zabrać pszczółki z wrzosowiska. On bardzo lubi podróże <laughs> samochodem, często to się dla niego kończy pożądleniami, ale pomimo to zawsze wiernie mi towarzyszy. Jak mówię gramolaj, to on wskakuje do samochodu. Tofik, gramolaj. Gramolaj. O, gramolaj. Gramolaj, na swoje miejsce. Dawaj, dawaj. Co? Jedziemy po pszczółki i do domciu. To jest jego miejsce, on zawsze go bardzo mocno broni. Także co, Tofik? Zabieramy pszczoły i jedziemy do domciu, tak? No i tak zakończył się kolejny nasz rok na wrzosowisku. Dzisiaj przyjechałem zabrać ostatnie pszczoły z wrzosowiska. Coś niesamowitego. Nie dość, że jest spektakularny zachód słońca, to jeszcze na niebie pojawiła się tęcza nad moją głową. O, w tym miejscu dokładnie. Tutaj pierwszy raz widzę tęczę na wrzosowiskach. Jestem tym zaskoczony, także to naprawdę udany dzień. Wszystkie rzeczy, które są najpiękniejsze w życiu, one zawsze są za darmo, jak wschody, zachody słońca, jak miłość. Wszystkie inne rzeczy to są rzeczy ulotne, nabyte, a takich słońca zachodów, jak są tutaj na świętoszowskich wrzosowiskach, to naprawdę ciężko na świecie znaleźć. Zostaje już tylko zerwać kawałek wrzosu na pamiątkę. Robię to każdego roku. Trzymam go przez jakiś czas w domu. Wącham, podziwiam, po to, żeby pamiętać o tym niesamowitym miejscu. Gałązka z wrzosu pojedzie ze mną do domu i będzie mi towarzyszyć przez najbliższe dni, tygodnie, aż nie opadnie, nie zwiędnie, i przypominać o tym wspaniałym, fioletowym morzu.